Jak wyglądało przygotowanie? Czy ciężko było nakłonić artystów, którzy dzisiaj będą występowali, żeby charytatywnie wzięli udział w tym koncercie?
Było bardzo łatwo ich nakłonić. Każdy się tutaj rwał do udziału. Bardzo piękną złapaliśmy ekipę z piękną energią. Wszyscy podeszli do prób, do takiego szaleńczego czasu, bo przecież przygotowaliśmy to właściwie w dwa tygodnie od strony muzycznej. Także piękna energia. Mam nadzieję, że to będzie dzisiaj czuć ze sceny.
Kto dzisiaj wystąpi? Jakie to są gwiazdy?
No, dzisiaj wystąpi czołówka naszych artystów estradowych. Będzie Daria Zawiałow, będzie Igor, Igo, <laughs> będzie Zalewski, Stanisław Sojka, Vito, Anita Lipnicka, Dagadana, no masa pięknych artystów. Wiem, że kogoś pewnie pominąłem, ale wszyscy, wszyscy są naprawdę wspaniali i, i wystąpi też piękny chór ze Szczecina, chór Akademii Morskiej i to będzie chyba taka wisienka na torcie.
A powiedz co do współpracy, współpracy z tymi e, ukraińskimi artystami, ciężko było się porozumieć z nimi, no bo nie operują językiem polskim. E, Jak się komunikowaliście?
Po pierwsze, na szczęście to jest język mimo wszystko bliski, więc komunikowaliśmy się mieszanym, czasem angielskim, a czasem i tak się rozumieliśmy, ale muzyka to jest, wiesz, język, który nie zna granic i przede wszystkim komunikowaliśmy się muzyką i to wyszło pięknie.
Czyli dzisiaj mamy święto muzyczne i taki, takie święto, można powiedzieć, współpracy polsko-ukraińskiej.
Staraliśmy się jak najwięcej zaangażować muzyków z Ukrainy. Oczywiście w tak krótkim czasie musieliśmy się przede wszystkim oprzeć na ekipie polskiej, bo, bo zgranej już i, i wszyscy tutaj graliśmy już przynajmniej kilka razy w życiu ze sobą. Natomiast mamy kilku instrumentalistów z Ukrainy, mamy kilku solistów, mamy kilku wokalistów z Ukrainy. Daria Psieko, solistka chóru ze Szczecina, Dana z zespołu Dagadana, między innymi. Także naprawdę mamy w, tutaj rzeczywiście polsko-ukraińską głównie ekipę i no i to dzisiaj będzie naprawdę słychać.
Mamy trudne czasy, bo czasy wojny za naszą wschodnią granicą już nawet w okolice Lwowa docierają bomby. Powiedz, jak ty oglądasz te zdjęcia i słyszysz o tych informacjach, jakie są twoje odczucia i czy, czy nie masz strachu, że kiedyś ta bomba dotknie również naszej ojczyzny?
No najmocniej chyba rezonuje we mnie perspektywa rodzica, bo jestem rodzicem dwójki bardzo małych dzieci i, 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 i kiedy patrzę na obrazki dzieci, które są poszkodowane przez tą wojnę, no to, to, to jest najmocniejsze, to rozrywa serce. I, i chyba ta perspektywa mnie najbardziej boli, tych małych ludków, którzy, którzy jeszcze nie mają prawa rozumieć tego świata i szkoda, żeby za szybko się o tym przekonywały, jaki ten świat jest, więc mm, mam nadzieję, że dzisiejszy koncert pozwoli trochę przywrócić wiary w, w piękną energię, w jakieś dobro. Starałem się i staraliśmy się wszyscy dobierać repertuar tak, żeby, żeby dawał też nadzieję.
Znajoma z Kijowa powiedziała mi w pewnym momencie, jak pokazałem jej repertuar, że we don't need tears, we need hope. I to było bardzo ważnym momentem, w którym y, jednak wiele rzeczy zweryfikowaliśmy, poszukaliśmy utworów y, mniej smutnych, a jednak w których jest odrobina radości.
A powiedz, czy muzycznie polscy artyści i ci ukraińscy są sobie bliscy? No bo tak jak spojrzymy na przykład na hymny Polski i Ukrainy, one zaczynają się od tych samych słów. Jeszcze Polska nie zginęła, jeszcze nie wmerla Ukraina. I czy tak samo jest muzycznie? Też są podobieństwa jakieś?
Jest dużo podobieństw, bo, bo, bo wszyscy mamy tą, tę słowiańską wrażliwość.
Mhm.
Jest też trochę różnic pięknych, które ja słyszę, mając teraz okazję.
A jakie to są różnice?
I jakaś, moim zdaniem, taka melodyjność, której jeszcze więcej słyszę u ukraińskich artystów, taka specyficzna i bardzo mi się ona podoba i, i staram się, żeby, chciałem, żeby tutaj wybrzmiało jak najwięcej. Myślę, że jak między każdą nacją jest sporo różnic, ale no właśnie muzyka to jest ten piękny moment, kiedy te różnice znikają, a nawet jeśli są, to, to trzeba znaleźć sposób, żeby się pięknie zespoliły, zespoiły i, i, i to, to tutaj staraliśmy się właściwie, żeby o tym były te duety, o, o tych połączeniach. Będzie trochę piosenek, w których będziemy mieli na przemian język polski i ukraiński. Kilka zwrotek, które były oryginalnie po polsku, zostały zamienione na ukraińskie, dopisane. Mhm. Tutaj też będzie pewnie pewna do, doza improwizacji. Z tego, co na próbach widziałem, Kaja bardzo fajnie tekstowo nawiązywała do tego, że wykonuje piosenkę z Daną, która jest Ukrainką.
Mhm.
Więc mam nadzieję, że dzisiaj to również na już tym właściwym wykonie będzie słychać.
Jak duża będzie widownia, bo bilety wyprzedały się dosłownie w chwilę.
Tak, no bilety zniknęły bardzo szybko, co jest, co jest piękne. To będzie kilkanaście tysięcy osób, natomiast no, największa widownia będzie przed telewizorami, no bo mamy transmisję do wielu krajów. I szczególnie cieszy, że transmisję również na Ukrainę i mam nadzieję, że ten sygnał gdzieś dotrze do, do naszych braci z Ukrainy i, i, i da im trochę, trochę dobrej energii.
Super, w takim razie kibicujemy Ukrainie i miejmy nadzieję, że ta wojna szybko się zakończy. Bardzo ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję pięknie.